Ja myślę, że tak naprawdę nie trzeba wiele, że, że jednak związana z naszą religią, tak ważna dla nas w roku sytuacja generuje już tą niesamowitą atmosferę, tą, to, ten świąteczny nastrój. My musimy go jedynie podkreślić. To, że spotkamy się z rodziną, jest jakąś taką podstawą i są takie rzeczy, które po prostu jeszcze dodają smaku. Ten diabeł oczywiście tkwi w szczegółach. Ja jestem szalona na punkcie dekoracji, więc zawsze tam muszę dołożyć swoje trzy grosze. Lubię ładnie udekorować dom, lubię mieć piękną choinkę. Lubię mieć też co roku zupełnie inną choinkę. To nie jest tak, że dekoracje z zeszłego roku pyk, pyk wędrują na drzewko. Mm-mm. Nie jest to zbyt ekologiczne, muszę z tym powalczyć, ale mieszam je. Część jest starych, część jest nowych. Ehm, I, no i fajnie, żeby te prezenty ładnie wyglądały. Nie no, lubię, żeby wszystko ładnie wyglądało. <laughs> Niestety to jest jakieś takie e, e, charakterystyczne dla mnie, ale z drugiej strony wszyscy w rodzinie tak do tego przywykli, że u mnie wszystko jest przygotowane tak, wiesz, perfekcyjnie i e, o każdy detal zadbam, że jakby było coś nie tak, to myślę, że byliby <laughs> zaniepokojeni. Więc jak przychodzą do nas na święta, to już jakby spodziewają się tego, że będzie po prostu pięknie.
Wcale nie mam wszystkich potraw na stole wigilijnych. Robimy te, które kochamy najbardziej. Staramy się właśnie tak mieć. Dużo czasu przed świętami staram się z Leo spędzać, z naszym synkiem, przygotowując z nim właśnie wspólnie jakieś ciasteczka, jakieś tam maluszki takie właśnie, które później świątecznie jemy. Czytamy sobie Pismo Święte, gdzieś tam nastrajamy się tak mentalnie w ogóle do tego czasu, bo to jest mega radosny czas, też właśnie w budowaniu relacji między ludźmi. I ja tą naszą polską tradycję troszeczkę okróciłam, <laughs> tak troszeczkę. Wcale nie mam jakiegoś wyniunianego domu takiego właśnie, tak jak kiedyś, że można było z podłogi jeść. Jest bardzo czysto oczywiście, bo dbam o to, ale na przykład nie mam też problemu, żeby sięgnąć po pomoc osoby trzeciej, że pomagam, żeby mi ktoś, znaczy popro-, proszę, żeby mi ktoś pomógł w sprzątaniu. Chętnie przyjmuję potrawy od gości, którzy do nas przychodzą na przykład na ten czas wigilijny, co kiedyś było nie do pomyślenia, bo przecież ja wszystko sama. A teraz nie.
Atmosfery jest tak naprawdę pozbycie się wszelkiego rodzaju rozpraszaczy, w tym przede wszystkim social mediów, które odciągają nas od tego, co w tych świętach jest najważniejsze. Ja w te święta schowam mój telefon komórkowy głęboko do szafy, aby nie odciągał mojej uwagi od tego, co dla mnie najważniejsze, czyli moich najbliższych. I do tego samego zachęcam Was wszystkich, bo rzeczywiście szczególnie w tym okresie zasługują oni na naszą stuprocentową uwagę. Jedynym bardzo szczególnym wyjątkiem od tej zasady może być wykorzystanie telefonu do tego, do czego został on pierwotnie stworzony, czyli do zadzwonienia do naszych najbliższych, z którymi nie możemy spędzić tego wyjątkowego czasu. I kiedy mówię zadzwonić, to nie mam absolutnie na myśli wysyłania es em esów czy wiadomości na Messengerze albo WhatsAppie.